Około 130 działaczy związkowych, członków podziemia solidarnościowego lat 1981-1989 wzięło udział w sympozjum Sierpień 1980 w Zagłębiu Miedziowym. W spotkaniu w Lubinie udział wzięli organizatorzy pierwszych struktur związku, byli i obecni kapelani Solidarności, a także naukowcy, działacze społeczni i samorządowcy.
Gmina Polkowice bardzo aktywnie włączyła się w pomoc przy organizacji tego wydarzenia, ponieważ taka jest też rola i taką rolę wyznaczyłem, aby to właśnie gmina Polkowice stała się takim kustoszem historii Zagłębia Miedziowego, tej historii, która zwłaszcza w latach 80. Wpisywała się w ruch Solidarności.
Ja jestem z tego pokolenia, które pamięta, że było dużo śniegu i było więcej wolnego w szkole. Miałem zaledwie 10-11 lat w tamtym okresie. Pamiętam, jak mama przyniosła pierwszy numer Solidarności do domu, jakie to było wydarzenie, emocje dorosłych.
Edward Wultański, który w latach 1974-1981 zatrudniony był w zakładach górniczych Rudna w Polkowicach, prowadził w tym czasie nielegalną naówczas pracownię.
Miałem ją przez 20 lat i na poddaszu tak było to zrobione, ukryte, że mogłem sobie drukować, a często było, kilka razy było tak, że ubecja przyszła niby na kontrolę, ale a powielacz chodził i drukował. I tego nie wykryli, no bo musiałbym to opisać, jak się wchodziło tam na to poddasze przez taką specjalną szafę zasuwaną przez otwór. No to dłuższe, ale rzeczywiście to był bastion wszystkiego. Tam było, w tej pracowni wyświetlaliśmy filmy i drukowałem, i spotkania, i no wszystko właściwie.
Czyli tak naprawdę podziemie na poddaszu.
Nawet podsłuchiwałem ubecję, bo miałem taki instrument od kolegów z Solidarności Walczącej z Wrocławia.
Sierpień 80 roku zastał mnie w Głogowie, w parafii Świętego Mikołaja, gdzie posługiwałem już piąty rok. Liczne grono mieszkańców Głogowa, mężczyzn, pracowało w Polkowicach, w kopalni Rudna. I kiedy podjęto strajk, w niedzielę 24 sierpnia 80 roku poproszono księży, księdza Ryszarda Dobrołowicza z parafii Królowej Polski i mnie, wikariusza parafii Świętego Mikołaja, byśmy przyjechali i odprawili dla nich mszę świętą. Było to około 2000 górników prosto Od warsztatu pracy, a więc z umorsanymi twarzami, przygotowali platformę ozdobioną brzuskami, na której odprawiliśmy mszę świętą. Po raz pierwszy w historii mojego kapłaństwa posługiwałem w takich warunkach, w takiej scenografii, a przeżyłem to wydarzenie nie mniej uroczyście i dostojnie jak mszę świętą prymicyjną.
Jakie właśnie księdzu towarzyszyły wówczas emocje, bo to coś niebywałego.
Byliśmy wszyscy wzruszeni. Na obliczach górników umorsanych twarzy widziałem, jak stróżki łez płynęły.
Było to ostatnie, czwarte wydarzenie z cyklu przygotowanych przez gminę Polkowice z okazji 40-lecia narodzin Solidarności. Wcześniej odbyły się uroczyste odsłonięcie muralu Dziękujemy za Solidarność, msza święta w intencji związku oraz uroczysta sesja Rady Miejskiej w Polkowicach, podczas której przez aklamację przyjęto uchwałę o wyrażeniu uznania twórcom, działaczom oraz kombatantom Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność w 40. rocznicę powstania związku.